Czy miasto nie powinno się bardziej skupić na tym, żeby wykorzystać profil Mariana do tego, aby zaistnieć w przestrzeni publicznej, choćby w sieci, na przykład strona W W W z kodem Q R przy każdym Marianie, który przenosiłby zainteresowanych na stronę dedykowaną Marianom? Z takim zapytaniem podczas ostatniej sesji zwrócił się do prezydenta radny Jacek Woźniak.
Każdy Marian ma swoją historię, więc to by było fajne. Liczba odwiedzin by nam też pokazała, czy ludzi to interesuje i taka forma właśnie sprawdzenia tego. Czy miasto planuje na przykład stworzenie, inne miasta wiem, że wchodzą w takie, znajdują sobie jakiś swój symbol i wykorzystują go w celach, w celach promocyjnych jako gadżety, tak? Czyli robienie maskotek, nie jakaś gęś, która wisi gdzieś tam na jakichś stoiskach, ale kołobrzeski Marian, tak? W różnym obszarze. Czy miasto bryloczki mogłoby robić Mariana? Inne tego typu rzeczy. Myślę, że to są kwestie do ogarnięcia i warto się nad tym zastanowić i przemyśleć ten temat. Wydajemy dużo pieniędzy na promocję, wydajemy e, pieniądze na promocję w sieci, więc zróbmy jeszcze jeden element, który by nam to e, pokazał.
Pan radny Jacek Woźniak czyta w naszych myślach, mówiła podczas sesji Ewa Pełechata, bo jak zapowiedziała, miasto w najbliższym czasie planuje oznakować wszystkie Mariany nazwami oraz tabliczkami z kodami Q R.
Przenoszącym do takiej informacji. Chcemy to jeszcze troszeczkę dalej później pójść w kwestię dostosowania do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, żeby można było odsłuchać informacje o Marianie. Także mamy pewien plan na Mariany. A w kontekście sprzedaży breloczków nie, nie wypowiem się, ale w kontekście tego Smart City, o którym teraz mówię, jak najbardziej. Także wkrótce y, projektujemy w tej chwili te tabliczki, także ten kod Q R, a później dostosowanie do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Pomysł radnego Woźniaka spotkał się również z pozytywnym odbiorem wśród radnych. A jak do pomysłu odnosi się sam pomysłodawca Marianów Dariusz Jakubowski?
Każde tego typu pomysły, które rozwijają ideę w ogóle marianizmu, tak może powiemy, bardzo mnie cieszą i, i, i ten pomysł może nie jest taki do końca pana Jacka Woźniaka, ale bardzo fajnie. Jestem za tym, żeby, żeby miasto wizerunek Mariana użyło do swojej promocji, jako właśnie breloczki, czy figurki, czy, czy coś takiego, jak były te gęsi, takie zabawki jakieś pluszowe, coś w tym stylu. Kody Q R też cieka-, ciekawy pomysł i, i też bardzo fajne, bo, bo nie każdy wie, o co chodzi. Ktoś, kto przyjedzie do Kołobrzegu, nieraz pyta się, o co chodzi z tymi ptakami. Nie? A tak będzie ten odnośnik, będzie jakiś opis w internecie, odniesienie do strony internetowej, będzie mógł się dowiedzieć, że na przykład ten Marian to jest Marian kolekcjoner i on został tutaj postawiony na dwudziestopięciolecie Związku Kolekcjonerów.
Pierwsze rzeźby Marianów stanęły na deptaku przy kortach tenisowych w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku i szybko stały się popularne zarówno wśród mieszkańców, jak i turystów. Te sympatyczne mewy powstają za sprawą grafika Dariusza Jakubowskiego oraz rzeźbiarza Romualda Wiśniewskiego. Ostatni Marian kolekcjoner stanął na skwerze Pionierów obok miejsca, gdzie co roku rozstawia się alejka kolekcjonerska.
Ale to nie ostatnia rzeźba mewy w naszym mieście. Wkrótce pojawią się kolejne.
Marianów mamy teraz czternaście, piętnasty już ma być niedługo przy garażach, tak mówię? Firma, P, firma P K B go sfinansowała i szesnasty będzie przy latarni morskiej i też sfinansowała to firma, która remontowa-, wykonywała remont latarni morskiej. Także będziemy szesnaście Marianów. No i takie breloczki czy, czy, czy te figurki. Nie wiem dokładnie, mi się wydaje, że miasto po-, powinno zorganizować jakiś konkurs na to. I, i, e, tak, i, i bardzo chętnie wezmę udział w tym konkursie.
No właśnie, niech pan jakiś pomysł na to da miastu.
Najlepiej, jeżeli to będzie anonimowo. I w takim konkursie wyłoni się jakiś zwycięzca, który zaproponuje jakąś maskotkę tego Mariana, ewentualnie serię tych maskotek.
Rzeźby Marianów powoli stają się naszym kołobrzeskim symbolem. Breloki i maskotki mogłyby być jeszcze skuteczniejszą formą promocji naszego miasta. Czy takie gadżety powstaną, to już zależy od decyzji miasta.